Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Zapowiada nam się bardzo piękna sobota. Byłem co prawda umówiony na siódmą rano z Filipem, żeby pojechać na zdjęcia, lecz wystąpiły małe komplikacje. Jest godzina około wpół do jedenastej. Za jakieś pięć minut Filip powinien podjechać, także ja się zbieram powoli, kończę pakować jakieś obiektywy. Ostatnio coraz częściej udaje nam się znaleźć czas, żeby pojechać sobie na zdjęcia. I podczas ostatniego wypadu, kiedy jakiś tajemniczy nieznajomy zaczął uciekać przed nami przez, śro- przez środek pola, postanowiłem wtedy, że zacznę nagrywać wam z tych wypadów vlogi, może być to ciekawe. No a że teraz zbliża się taki bardziej świąteczny czas, troszkę więcej wolnego, kilka projektów do skończenia mam zapisanych jeszcze, ale myślę, że ogarnę to jakoś i teraz będę miał jakieś dwa tygodnie, żeby dla was ponagrywać. No i mam nadzieję, że ktoś jeszcze ze mną na tym kanale został, bo faktycznie ostatnio się tu dosyć mocno opuściłem. Ale nie martwcie się, będzie coraz więcej tego wszystkiego.
It's okay, I know someday I'm gonna be with you. Speak to me, my heart is free. My love has gone away. And tell me true, my heart is blue.
Jesteśmy trochę na przypale, więc będziemy uciekać powoli. Ale wrócimy tu, tylko że trzeba będzie na jakichś rowerach czy na piechotkę sobie przyjść. Naprawdę świetna okolica. Za dużo dzisiaj nie gadam do vloga, bo bardziej się skupiam na jakichś zdjęciach, fajnych kadrach. Także klimat jest naprawdę nieziemski.
It's okay, I know someday I'm gonna be with you.
Co nagrywasz?
Ty nagrywasz?
No.
<laughs> No to fokus. Nie no, łapię jakieś przebitki. Do podsumowania roku może coś wleci. Tu jest woda w tym rowie?
Nie.
Okej, dobrze wiedzieć.
Jest czy nie?
Nie.
<laughs> Do lasu.
Co jest piękny. Zajebiście, ty, lubię taki klimat.
A czemu idziesz dalej?
Someday I'm gonna be with you.